Panie trenerze, pierwszoligowa Miedź Legnica przed chwilą pokonała Polonię Środę 3-0. Jak pan ocenia to spotkanie?
Ja powiem szczerze, że fajnie, że spotkaliśmy się w fajnym miasteczku na fajnej płycie w Sierakowie. Dziękuję trenerowi Kurowskiemu, że przyjechał z Grodziska i mogliśmy posparować. Ja powiem szczerze, że zadowolony jestem z tego sparingu, a szczególnie z mechanizmów działań zespołu. Mieliśmy coś opracowanego i próbowaliśmy na siłę to robić, taki automatyzm i powiem szczerze, wyszło to kilkakrotnie, mogliśmy ten sparing wygrać wyżej, ale powiem szczerze, że jestem zadowolony z obu połówek i z ludzi, którzy wchodzili również na boisko, z tych, którzy zmieniali jako pierwszych. Cała grupa 19 ludzi, która grała dzisiaj sparing, bo byli ludzie, którzy rano o 11 również grali w meczu z Wartą Międzychód, to powiem szczerze, dzień bardzo udany i motorycznie, i taktycznie, i wynikowo. Także muszę również dwa słowa powiedzieć o drużynie technicznej. Bardzo fajna, fajna drużyna Polonia Środa. Powiem szczerze, zawsze kiedy prowadziłem zespoły wielkopolskie wyższych lig, zawsze mi się trudno grało z waszym zespołem. I muszę powiedzieć, że ta technika, Beka w środku pola, uważam teraz bardzo dobry trener. Ja myślę, że przyszłość przed tymi chłopakami, a dzisiaj dostali taką fajną lekcję również i taktyki i jaka droga ich jeszcze czeka, żeby być w pierwszej lidze.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
Ja również proszę pozdrowić kibiców.